Kolejna firma w naszym obiektywie. Jak możemy wstępnie podsumować ten sezon w uprawie kukurydzy?
Ten sezon na pewno nie należy do najłatwiejszych, poczynając od samego startu kukurydzy, od siewów kukurydzy, które mocno były opóźnione, nie było sprzyjających warunków do wysiewów odpowiednich odmian. Należy powiedzieć, że ten sezon jest dosyć takim, można powiedzieć, trudnym rokiem dla kukurydzy, gdyż aura, głównie chodzi o aurę, nie była sprzyjająca dla tych warunków, cokolwiek dla ciepłolubnej kukurydzy, prawda, która lubi dużo, dużo ciepła. Odmiany lubią nasiona, należy wysiewać w odpowiednio nagrzaną glebę, co w związku z tym na wiosnę nie było to możliwe, tak? Zbiory się, nie zbiory, przepraszam, siewy się mocno opóźniły. Wysiewane były dopiero koniec kwietnia, początek maja, co w związku z tym też rzutowało na odmiany, które należało użyć do wysiewu.
Jesteśmy przy odmianie DKC 3787. Czym charakteryzuje się ta odmiana?
Jest to odmiana typowo dentowa, o typowym końskim zębie, V270. Możemy powiedzieć, że zbiór nasion doskonale przewyższa średnie plony. Możemy ją porównywać nawet z odmianami o późniejszym VO. Jest to grupa średnio późna. Ma bardzo doskonały system korzeniowy, bardzo świetnie sobie radzi, daje sobie radę w stresowych warunkach.
Jakie są rekomendacje agrotechniczne dla tej odmiany?
Jest to odmiana dedykowana generalnie do centralnej Polski i na południową Polskę, VO270. Polecamy ją na gleby średnie, dobre, bardzo dobre. Przy niedoborach wody zalecamy obniżenie wysiewu nasion do około 75 tysięcy nasion na odpowiednich glebach, o dobrym VO, o dobrej strukturze i o dobrym nawodnieniu. Polecamy od 85 do 88 tysięcy nasion. Typowo na ziarno, bardzo wysoki plon, porównywalny do odmian o późnych.
A teraz przedstawiamy Państwu czarnego konia w stajni Dekalb. Odmiana DKC 3888.
Nasza nowość z ubiegłego roku. Typowy dent, kolba Flex 270 VO, polecana na wszystkie stanowiska od słabych do najlepszych. Oczywiście na słabszych stanowiskach polecamy mniejszą obsadę, na lepszych stanowiskach polecamy 85, 88. Bardzo wysoki plon, bardzo dobrze oddaje to w postaci ziarna. Jest to odmiana o systemie korzeniowym bardzo mocnym, nie wylega, odporna na wyleganie. Plus do tego świetnie sobie radzi na wiosnę, ma dobry start wiosenny i polecamy ją Państwu z głębokim sercem, gdyż jest to naprawdę odmiana, która potrafi odwdzięczyć się bardzo wysokim plonem rolnikowi.
Ja jeszcze dopytam o tą kolbę Flex.
Kolba Flex. Kolba Flex jest to typ kolby, który jest zmienny, czyli on dostosowuje się do warunków panujących na stanowisku, czyli mogą być to może w dobrych warunkach ona po prostu dobudowuje coraz więcej tych ziarniaków, bo mamy dwa rodzaje kolb, kolb fix i kolby flex. Kolby fix, tak zwane zafiksowane, to są kolby stałe. O stałym gabarycie kolby, a kolby flex ten gabaryt mogą zwiększać bądź zmniejszać w zależności od warunków.
Stoimy przed kolejną odmianą, odmianą DKC 3595. Jakie są jej szczególne cechy?
Jest to odmiana o V240-250, typowy dent. Jej taką charakterystyczną, można powiedzieć, cechą są koszulki, luźne koszulki, przez co bardzo dobrze oddaje wodę w momencie dosychania ziarna. Jest to tak zwany drawdown. Wtedy ta woda szybciej odparowuje, ucieka z tej kolb i ona po prostu w ciągu tygodnia może dosyć mocno zejść na wartości, na wilgotności odmian.
W takim razie mogę rozumieć, że w czasie suszenia też bardzo szybko będzie oddawała wodę.
Tak, ta odmiana, jak i odmiany typowo dentowe bardzo szybko oddają w czasie procesu suszenia wilgotność, także dzięki temu możemy troszeczkę skrócić ten czas suszenia zmniejszyć po prostu wydatki na suszenie.
Odmiana DKC 3609. Słyszałam, że jest ona waszą nowością. Co ciekawego możemy powiedzieć na jej temat?
I tak, jest to nasza nowość ubiegłoroczna. Jest to odmiana o VO 250-260, nadająca się na stanowiska dobre, średnie i bardzo dobre. Taką charakterystyczną naszą cechą, którą tutaj zaobserwowaliśmy w tej odmianie, to jest to, że nadaje się ona do opóźnionego zbioru. Czyli jeśli wystąpią jakieś niekorzystne warunki bądź nastąpi problem ze zbiorem, można ją spokojnie przetrzymać na polu jakiś dłuższy okres czasu, gdyż ma podwyższoną tolerancję na wyleganie, ma wzmocnione tak jakby łodygi, tak? Jest silną rośliną o długim stay greenie, czyli jest długo utrzymuje się zielona. Poza tym ma bardzo mocny system korzeniowy.
W takim razie jest to też odmiana, którą możemy zaproponować dużym gospodarstwom. Ja jeszcze bym zapytała o jedną rzecz. W jakich kierunkach wykorzystujemy tą odmianę?
Jest to typowo odmiana ziarnowa z wykorzystaniem na ziarno lub też z wykorzystaniem na bioetanol.
Odmiana DKC 4098. W jakich regionach możemy ją uprawiać?
Jest to odmiana średnio późna, dedykowana na rejony Podkarpacia typowo południowe. Jest to VO 290, bardzo długie VO w naszym portfolio. Dedykujemy dlatego ją typowo w te rejony cieplejsze. Dzięki temu tam może odwdzięczyć się bardzo wysokimi plonami. Dodatkowo jest to odmiana o wysokiej zdrowotności, posiada wysoką zdrowotność przeciwko fuzarium i helicopterum. Poza tym ma bardzo dobry system korzeniowy, mocne, stabilne łodygi. Dzięki temu może spokojnie sobie stać dosyć też długo. Tak? Tak jak tutaj widać, też się charakteryzuje z racji tej swojej późności dobrym stay greenem. Jest to odmiana typowo na ziarno.
Jakich plonów możemy się spodziewać w tej odmianie?
W tej odmianie możemy się spodziewać bardzo wysokich plonów, bo jest to odmiana mocno plonotwórcza. Są to wyniki między 11, 15 i być może nawet więcej ton suchego ziarna na suchego ziarna, tak? Ta odmiana dodatkowo posiada taki nasz, tak jakby nie współczynnik, ale ma taką cechę hit and run, czyli też ma wysoką tolerancję na okresowe niedobory Niedobory wody plus okresowe wysokie temperatury w momentach wegetacji.
Przed nami nowość, odmiana DKC 3201.
Jest to odmiana uniwersalna OV 240. Jest to odmiana dedykowana i na kiszonkę, jak i na ziarno, bo też się charakteryzuje wysokim plonem ziarna. Jest to odmiana o wysokiej tolerancji na chłód, na wiosenne, trudno sprzyjające warunki. Dedykowana jest na cały kraj, tak? Czyli można ją wszędzie zastosować. Dodatkowo charakteryzuje się kolbą typu fix, czyli o stałym gabarycie kolby. Bardzo dobre parametry strawnościowe kiszonki. Tak jak już wstępnie powiedziałem wcześniej, też wysoki plon na ziarno, czyli można ją wykorzystać też w gospodarstwie normalnie na ziarno.